Ogólnie było no zajebiście, słychać chyba po głosie, nie?
Skąd jesteście?
Ze Słubic.
To ile to kilometrów?
No sześćset pięćdziesiąt jest. Tam dziewczyny złapcie na ten, na wywiadzik,
Jak one już są upolowane.
Godzina, wiesz, że lubię se przykolędować, ale...
Skąd jesteście?
Spod Wrocławia. I ja z Warszawy. I z Warszawy.
Jak ci podoba impreza?
A bardzo fajnie, bardzo fajna organizacja, atmosfera.
Na kogo konkretnie przyjechaliście?
No dzisiaj na mm, Don Góralesko, wczoraj no S L U.
Wkłady, wokale, słońce, jeziora, brzeg. Zabijaj.
Dobra, to ten na ławce zgarniemy i ten w namiocie. To znikło dziewczyny.
A skąd jesteście?
Z Warszawy.
Nowy Dwór.
Na jakie konkrety przyjechałyście?
Na Górolo. Sokół ze starostą. Byliśmy na Biszboku, na Hemplu.
Na J W P.
Chcecie orzeszki?
Nie, dziękuję.
Z miodem.
To może jednego wezmę.
Przerywnik. A na ile czas przyjechaliście?
Na tydzień.
Na tydzień, no od środy jesteśmy.
Jest super. Polecamy serdecznie.
Spalę wam namiot, wybierajcie.
Nie.
Macie zapalniczkę?
Skąd przyjechałyście?
Z Warszawy.
Jak wam się podoba ta impreza?
Jest super.
Jakie najlepsze koncerty póki co były?
Do tej pory Biszbok i...
Ogólnie to czekamy jeszcze na dzisiaj.
A na kogo czekacie konkretnie?
Małach Rufus i ten Góral.
Nie, nie.
Kolejny weekend i znów jadę na koncert. Biorę z sobą brygadę.
Bardzo się podoba, jest zajebiście. Koncerty bardzo w porządku.
Na kogo konkretnie przyjechałeś?
Na mojego palucha, na Zeusa. No byli wczoraj, no dzisiaj też owszem ostry, tak wieczorem. Moim zdaniem będzie tutaj rządził.
Skąd jesteś?
Z Łodzi. Spotkaliśmy się wczoraj, a możesz nie pamiętać.
No, pamiętam, nie, przedwczoraj.
No to przedwczoraj, sorry, przedwczoraj, tak jest.
Świat mały? Jo, no i baba, wszystkich zna i oni mnie.
A za rok przyjedziesz?
Oczywiście, tak i to z większą ekipą mam zamiar.
A byłeś może w tamtym roku?
Nie, pierwszy raz jestem tutaj, ale miasto bardzo w porządku.
Miasto się podoba?
Miasto jest zajebiste, tak, tylko ludzie trochę tak nie bardzo na nas patrzą, na te opaski, że oni są przestraszeni <laughs> troszeczkę tym całym tutaj festiwalem, ale miasto jak miasto, jak jesteście tutejsi, to miasto macie zajebiste, naprawdę, jest zajebiście aglomeracja i fajnie zbudowana. Jest gdzie pochodzić, tak.
Siemanko, przyszliśmy do was na wywiad krótki.
Siemano, siemano.
Zaraz na polską wersję mała, czekamy elegancko.
No. Wczoraj na Rysiu też zajebiście. Rychu, Hemgru, polska wersja.
Mała króla.
Czyli bardziej uliczny klimat.
Wiadomo. Tak. Tak.
Wiadomo o co B.
No i jak przyjechaliście?
Od czwartku.
Od czwartku,
Jesteśmy od czwartków, o czwartej rano wyjechaliśmy z domu.
A zwiedzaliście może?
No tak, tylko sklepy.
Dworzec.
Dworzec, sklepy.
Dworzec i Biedronka.
Nie no, miasto jest bardzo ładne, nie?
Pierwszy raz jesteście na tym?
Nie, w zeszłym roku też byliśmy.
Będziecie w przyszłym roku?
Będziemy.